Witam w dzisiejszym filmie. Chciałem pokazać zużycie energii przez pompę ciepła w miesiącu listopad. Zapraszam do oglądania. Na tym slajdzie widzimy całkowite zużycie energii elektrycznej w miesiącu listopad. Tutaj rejestracja tego przez moduł Wi-Fi. Jak widzimy, pompa zużyła w tym miesiącu sześćset siedem kilowatogodzin. Na tym slajdzie widzimy temperaturę. Jest to temperatura średnia dobowa dla każdego dnia oraz wilgotność, też średnia dobowa dla każdego dnia. I tu jak widzimy, wilgotność była bardzo duża, w granicach dziewięćdziesiąt osiem procent praktycznie codziennie, dziewięćdziesiąt sześć procent, co przekładało się także na większą liczbę defrostów. A jeśli chodzi o temperaturę, no to tu najzimniej, to jest oczywiście średnia dobowa. Ogólnie rzecz biorąc, to temperatura zeszła najniżej w nocy, czy też nad ranem do tu w tym dniu do minus jedenastu i pół, dwunastu stopni. Więc jak na listopad uważam, że jest to, są to bardzo duże minusowe temperatury, czyli można przyjąć, że temperatury na poziomie późnego grudnia, stycznia, lutego. Na tym slajdzie przedstawiłem zużytą energię do temperatury, która panowała na zewnątrz. Jest to zależność, tak jak na poprzednim moim filmie z miesiąca października. I tutaj można sobie zobaczyć zużycie dobowe, wykres czerwona linia oraz temperaturę na zewnątrz. Jest to też średnia dobowa. I tutaj jak widzimy, pompa najwięcej pobrała tutaj w dniu dwudziestego dziewiątego listopada, gdzie były właśnie te mrozy po minus jedenaście, dwanaście w nocy i nad ranem. W ciągu dnia temperatura też na minusie, około minus pięć, minus cztery. Pompa pobrała czterdzieści kilowatogodzin z groszem.
A tak temperatura tutaj była, oscylowała w tych granicach, no to zużycie nie było takie duże. Wszystko zaczęło się tutaj od, można powiedzieć, od dwudziestego listopada, kiedy przyszły te zimne dni i te mrozy. Tutaj dobowe zużycie energii kilowatogodziny. Tutaj przedstawiłem na takim wykresie dla każdego dnia. Tutaj także dobowe zużycie energii to jest właśnie, to jest praktycznie to ten sam wykres, tylko w innej postaci. To jest dane z modułu Wi-Fi, tak się prezentuje w tej postaci wykres liniowy. Średnia dobowa moc pompy ciepła, tu także z modułu Wi-Fi dane, jak widać na wykresie, dla każdego dnia. To jest średnia dobowa też i tyle mocy osiąga pompa, średnia po prostu wartość. Najwięcej tutaj widzimy, to było około tysiąc osiemset watów średnia dla dnia dwudziestego drugiego. A najniżej tutaj, kiedy jeszcze były te temperatury takie przyzwoite. Teraz dobowy koszt energii elektrycznej i tu także dane z modułu Wi-Fi, czyli to jest po prostu koszt energii zużytej na dany dzień. Jak tutaj widzimy, najwyższy, najwyższy koszt zużycia energii to był w dniu dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego, dwudziestego ósmego w sumie, wtedy kiedy były te najwyższe, największe mrozy, to był koszt, przyjmijmy, że około dwadzieścia sześć złotych.
Jeśli chodzi o całkowity koszt energii elektrycznej w miesiącu listopad, wynosi, koszt wynosi czterysta sześć złotych siedemdziesiąt jeden groszy. Podsumowanie miesiąca listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ilość zużytej energii w tym miesiącu to jest sześćset siedem kilowatogodzin. Średnie zużycie energii to jest dwadzieścia przecinek dwadzieścia trzy kilowatogodzin. Koszt zużytej energii wyniósł czterysta sześć złotych siedemdziesiąt jeden groszy. I tutaj adnotacja. Jedna kilowatogodzina kosztuje sześćdziesiąt siedem groszy. Tutaj ten, to po prostu zaktualizowałem, bo wczoraj właśnie patrzyłem, jakie są teraz ceny energii, bo wiadomo, że to się wszystko zmienia i okazuje się, że nie tak jak w poprzednim filmiku mówiłem, że wskazałem, że jest siedemdziesiąt sześć groszy, tylko po prostu jest sześćdziesiąt siedem groszy. Dla y, strefy szczytowej. I tutaj ten koszt to jest dla, dla strefy szczytowej, ponieważ licznik nie ma takiego rozgraniczenia, że on sobie może przełączać y, strefy. Ja tu zresztą napisałem. I tutaj y, to jest y, taryfa G dwanaście W w Tauronie i koszt energii nie uwzględnia właśnie strefy pozaszczytowej, która wynosi trzydzieści trzy grosze. Czyli ten koszt po prostu energii będzie niższy. Bo ogólnie w tej taryfie G dwanaście W w godzinach trzynasta piętnasta jest strefa pozaszczytowa. Oczywiście od dwudziestej drugiej do szóstej rano jest także strefa pozaszczytowa oraz w weekendy jest także strefa pozaszczytowa, czyli trzydzieści trzy grosze za kilowatogodzinę. Średni koszt dobowy to jest trzynaście złotych pięćdziesiąt pięć groszy. Temperatura wyjściowa wody, czyli nastawa na pompie, waha się w tym przedziale trzydzieści siedem trzydzieści dziewięć, no to wiadomo trzydzieści dziewięć to te mroźne dni, nigdy nie nastawiłem jeszcze czterdziestu stopni. Należy pamiętać, że moja instalacja jest to instalacja stu procent grzejnikowa, grzejniki żeliwne członowe i przy takich temperaturach temperatura powietrza w domu wynosiła dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy stopnie Celsjusza.
I myślę, że to wszystkie dane, które warto tutaj przedstawić i pokazać. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam.